Jeleniogórską publiczność rozgrzewały zespoły Koal Crew i Niepoprawni. Po godzinie 20 na scenie pojawia się Margaret wraz z zespołem, która nawiązała z publicznością bardzo dobry kontakt.
Czy Jelenia Góra ma troszeczkę energii?
Poza swoimi utworami Margaret zaśpiewała przeboje, które znajdują się na szczytach list przebojów.
Staram się być dla publiczności jak najbardziej potrafię i jak najlepiej umiem. I stąd też ta chyba taka fajna więź pomiędzy mną a publicznością, bo ja naprawdę bym bardzo chciała wiedzieć, co u nich, czy wszystko okej, czy oni się dobrze bawią, czy nie.
Co inspiruje młodą wokalistkę?
Inspiruję się wieloma artystami. Uwielbiam z polskich artystów na przykład Grażynę Łobaszewską. No, wychowywałam się na ONA. Uwielbiam, no tak naprawdę ja jestem taka mocno rozstrzelona pomiędzy wiele gatunków, bo wiele gatunków cenię.
Po Margaret przyszedł czas na zespół, który znają wszyscy. Z elektrycznymi gitarami śpiewały całe Błonia. Skoro zespół przyjechał na juwenalia, postanowiliśmy zapytać, co członkowie zespołu pamiętają z czasów studenckich.
Ja to nic nie pamiętam, bo ja nie wiem, czy ja studiowałem w ogóle.
Ja nie chcę za dużo narzekać, ale no, dla mnie lata 80. to były najwspanialsze lata w ogóle, które Polskę spotkały. I tak samo te studia dały mi bardzo wiele i chciałem podziękować tutaj z tego miejsca wszystkim, którzy się do tego przyczynili.
Na scenie można śpiewać, grać, a nawet ćwiczyć w rytm muzyki. Co z tego wychodzi? Zobaczcie Państwo sami. Juwenalia w Jeleniej Górze rzeczywiście przyciągały supermocami. Na scenie można było usłyszeć różne rodzaje muzyki. Szkoda tylko, że studenckie święto trwało tylko 2 dni. Pozostaje nam cierpliwie czekać na kolejne juwenalia w jeszcze bardziej odjechanej konwencji.